Jesteśmy na wystawie kolekcjonerów w Łowickim Muzeum. Prezentowane są zbiory prywatne. Jest pan chyba najmłodszą osobą tutaj z grona kolekcjonerów. Proszę powiedzieć, skąd w ogóle pasja do zbierania, do kolekcjonowania rzeczy?
No więc moja przygoda z kolekcjonerstwem zaczęła się od tego, że pierwszy album z monetami dał mi dziadek, który był niekompletny, lecz brakowało tam konkretnych monet. No i jeździłem na giełdy, doszukiwałem się tych monet, starałem się go uzupełnić.
Mhm.
No i to wszystko kolekcjonowałem z dziadkiem. No i później jakoś tak, gdy zapełniłem ten cały album, zaczęło się to rozszerzać jakieś inne monety, inne albumy.
Mhm.
No i tak to się narodziło i trwa do dotychczas.
Aha.
Przez ten czas poznałem dużo ludzi, zainteresowałem się też historią w dużym stopniu, bo obecnie studiuję archeologię oraz no jest to ciekawy, ciekawy, ciekawy temat, że można poznać inne osoby, które się również interesują tym samym tematem.
Mhm. Mhm. A jakie monety? Jakie monety? Czy to jest, nie wiem, te najnowsze? Raczej nie. Myślę, że to chodzi o coś już starsze, tak?
Raczej interesują mnie bardziej monety obiegowe, różne ich warianty, odmiany, głównie polskie.
Monety. Ale polskie czy? Mhm.
Chociaż no jak wiemy, podczas zaborów, no to na naszych ziemiach obiegały różne monety, więc i w mojej kolekcji też są i monety innych państw zaborczych, że tak powiem.
Tak. Mhm. A ta pasja do kolekcjonowania wybiega troszeczkę dalej poza monety, czy tylko to jest takie...
Stricte tak, znaczy się stricte są to monety, ale jeszcze zbieram też stare modlitewniki oraz pocztówki i różne takie, jeszcze też stare, stare wagi na przykład też.
Aha. O, to jest kilka różnych tematów.
Tak, tak, chociaż staram się ograniczać to jak najbardziej, bo jak się zbiera wszystko, to się nie zbiera niczego.
No właśnie. Czy to jest tak, że trzeba jednak mieć tak zwaną szufladę, jeśli chodzi o kolekcjonerstwo, jakiś temat konkretny, czy grupę tematów i nie wychodzić poza, bo to jednak...
Myślę, że tak, bo jeżeli się przekroczy tą pewną granicę, to już nie będzie to kolekcjonerstwo, a bardziej zbieractwo i to takie dosyć, no jak mówię, jak się zbiera wszystko, to się nie zbiera niczego.
A pan prowadzi też tak katalogowo, że opisuje pan monety, stara się zachować taki porządek w tych swoich zbiorach?
Staram się tak, jak najbardziej, żeby na przykład jak się chce komuś pokazać też część swojej kolekcji, żeby ta osoba wiedziała też z czym ma styczność, może na co zwrócić uwagę przy patrzeniu na daną monetę.
Mhm. A mam pytanie właśnie, czy takie u kolekcjonera ważny jest przedmiot, czy jego historia również?
O,
Kontekst, w jakim się pojawił, czy też jego zdobycie, albo osoby, które go posiadały. Jak to wygląda?
myślę, że i jedno, i drugie, bo na przykład no, ja nigdy bym nie sprzedał jakiejś swojej monety, czy nie wymienił się nawet na inną jakieś monety, którą dał mi dziadek, albo wujek, albo ktokolwiek.
Mhm.
No i to są monety, które są sentymentalne dla mnie, ale na przykład no inne, które gdzieś zakupiłem na giełdach, myślę, że nie było, nie, inni też kolekcjonerzy nie mieliby też takiej, tak mi się wydaje bynajmniej.
takiej jakiejś bariery, żeby się zamienić albo pozbyć jakoś w zamian za jakiś inny przedmiot do swojej kolekcji.
A proszę powiedzieć, teraz te zbiory, które pan posiada, one są jakieś duże, czy to jest dopiero początek właściwie tej drogi kolekcjonerskiej?
Ja zbieram monety już około 10 lat. No może nie jest to jakaś pokaźny zbiór, ale no trochę kilo jest, bo samych monet z ślubu rodziców miałem około 13 kilo do przewertowania i przejrzenia, <laughs> także...
Aha, to sporo.
Ale, no, tak, ale była przy tym niesamowita zabawa i to chyba jest najważniejsze w kolekcjonerstwie i w pasji.
Aha. Okej, dziękuję ślicznie.
Żeby było to przygodą. Dziękuję bardzo.